Cześć, ja jestem cydi i witam was w serii Zagrajmy w Sly Cooper – Złodzieje w czasie. Jest to trójwymiarowa platformówka wydana tylko i wyłącznie na konsolach PlayStation 3 oraz PS Vicie. Gra jest czwartą częścią serii opowiadającej o Szopie Praczu, który jest mistrzem platformówkowych złodziei. I właśnie w tej czwartej części podróżuje on w czasie przez różne krainy, aby... Właściwie nie mam pojęcia po co, zaraz pewnie się tego przekonamy. Pierwsze trzy części Sly'a zostały stworzone przez niesławne studio Sucker Punch, które po trylogii Sly'a właśnie zaczęło robić serię Niesławny, a pałeczkę po nich przejęło studio Sanzaru, które miało już pewne doświadczenie z serią, bo to oni byli twórcami HD remake'ów, które wyszły właśnie na PS3 oraz też Vicie. Jeszcze może dodam, że będę grał w 90% na ślepo, bo znam jedynie samiusieńki początek. No i jako iż jest to gra z konsoli PlayStation 3, a jakby nie patrzeć, jest to już 8-letni sprzęt, to gra działa w rozdzielczości 720p, więc nie oczekujcie tutaj jakichś fajerwerków graficznych. Tak tylko uprzedzam, że ta jakość może być troszeczkę ociupinkę gorsza niż w grach pecetowych. Tak więc zacznijmy sobie już nową grę, czeka was teraz całkiem spora ilość filmików.
Powinienem chyba zacząć od początku. Nazywam się Sly Cooper i jestem złodziejem. Podobnie jak wielu moich przodków. Złodziejstwo było naszym rodzinnym fachem, a interes się kręcił, jednakże ostatnio postanowiłem sobie zrobić małe wakacje, więc odwiesiłem maskę i laskę. Cieszyłem się życiem praworządnego obywatela u boku uroczej agentki Interpolu Carmelity Fox. Znaliśmy się od lat. Zazwyczaj chciała wsadzać mnie do paki, więc obecny układ był możliwy tylko dlatego, iż myślała, że mam amnezję. Tak jednak nie było. Fajnie było wreszcie spotkać się bez przyzwoitki w postaci paralizatora. Szybko udało nam się puścić przeszłość w niepamięć. Z biegiem czasu poczułem jednak dawny zew krwi. Wiedziałem, że czas na kolejny skok. Wypada dodać, że jako superzłodziej okradam tylko innych złodziei. Trochę potrwało, nim udało mi się znaleźć to, czego szukałem. Moim celem był pewien nuworysz, będący kolekcjonerem sztuki. Sprawiał wrażenie kogoś godnego szacunku. Otworzył nawet muzeum, ale wiedziałem, że to wredny szczur. Pozyskałem informację, że sprzedaje na czarnym rynku antyki warte miliony. Uznałem, że powinien podzielić się z bliźnimi. Opracowałem plan, gdy pewnej nocy, jak na zawołanie, zjawił się Bentley. Był mózgiem naszej operacji. Dorastaliśmy w tym samym sierocińcu, gdzie razem kradliśmy ciastka. To był nasz pierwszy skok. Od tamtej pory byliśmy nierozłączni. Nie widzieliśmy się od dawna, ale od razu wiedziałem, że coś jest na rzeczy.
Bentley też dobrze się bawił. Budował nowe laboratorium ze swą dziewczyną, genialną Penelopą. Dołączyła do nas podczas ostatniej przygody i od razu się polubili. Podobno właśnie skończyli pracę nad tajnym projektem, gdy nagle Penelopa zniknęła. Gorączkowe poszukiwania nic nie dały, a Bentley był załamany. Niespodziewanie zauważył coś, co wprawiło go w zdumienie. W wolnym czasie Bentley badał kradziejusa Szopusa, podręcznik mistrzów złodziejstwa, przekazywany w moim rodzie od pokoleń. Na jego stronach zapisano wielkie skoki i tajne techniki moich szacownych przodków. Tyle, że teraz przybywało białych kartek. Słowa znikały przed oczami Bentleya. Rozumiejąc, że nie ma czasu do stracenia, natychmiast ruszył do Paryża. Na początek postanowił odnaleźć Mareja, trzeciego członka naszego trio. Marej był naszym mięśniakiem. To on zjadł wszystkie ciasteczka, które ukradliśmy w sierocińcu. Przez lata we trzech stworzyliśmy niepokonaną drużynę, choć teraz bliżej nam było do rodziny. Marej zrealizował swoje marzenie i został kierowcą wyścigowym. Jego furgon okrył się sławą, czy raczej niesławą, przez wszystkie wypadki. Nie udało mu się znaleźć sponsora ze względu na wysokie koszty ubezpieczenia. Został jednak niekwestionowanym mistrzem autorodeo. Kiedy pojawił się Bentley, Marej natychmiast wszystko rzucił. Zwłaszcza, że jego auto okazało się kluczowym elementem całego planu. Skorzystawszy z okazji, że Karmelita otrzymała nowe zadanie, spotkałem się z chłopakami w naszej starej paryskiej kryjówce. Gdy Bentley wygłaszał jedną ze swych prezentacji, zrozumiałem okrutną prawdę. Cooperowie byli dosłownie wymazywani z kart historii. Wtem, ku naszemu zdziwieniu, Bentley zdradził, że zna rozwiązanie. Podróże w czasie. Okazało się, że celem tajnego projektu było stworzenie wehikułu czasu. Bentley zmodyfikował go i zmieścił w wozie Mareja. Mieliśmy cofnąć się w czasie, odnaleźć winnego i naprawić wyrządzone szkody. Bentley wyjaśnił, że aby udać się do określonej epoki, maszyna potrzebowała jakiegoś przedmiotu z nią związanego. Ze zmian w kradziejusie Szopusie wywnioskowaliśmy, że na początek udamy się do feudalnej Japonii. Oto więc mamy ukraść XVII-wieczny samurajski sztylet z muzeum, którego zabezpieczenia właśnie rozpracowywałem. Zabawne, jak to w życiu bywa.
Sony prezentuje, tak. Już jesteśmy w grze. Pewnie znowu czeka nas jeszcze troszeczkę dialogów. Jak sami słyszeliście, gra posiada polski dubbing, w rolę Sly'a wcielił się Jarosław Boberek, którego myślę każdy zna i lubi, aczkolwiek jego głos niekoniecznie w 100% pasuje do Sly'a.
Okej, pamiętacie, jaki jest plan, nie?
Jasna sprawa! Mój umysł jest ostry jak golarka!
Mówi się jak brzytwa. Wyluzujcie. Obgadaliśmy to z milion razy. Co mogłoby pójść nie tak?
Lepiej nie zapeszać. Ej, to nasza jedyna szansa, więc dajmy z siebie wszystko.
Dobra, nic nie spartaczymy. A teraz wyluzujcie. To będzie bułka z masłem. Zobaczymy się w środku. A teraz do dzieła!
Tak, to oczywiście była nasza drużyna Marej, no widzieliście ich, tak? Ta kilkuminutowa cutscenka dokładnie wszystko wam wytłumaczyło. Sly Cooper, złodziej. W prologu właśnie będziemy mieli trening, będziemy mieli pokazane, no jak się gra każdym z naszych bohaterów.
Ostrożnie, Sly, z tymi helikopterami nie ma żartów. Chyba nie muszę przypominać, że skaczesz za pomocą Sly, nie zapominaj o podwójnym skoku. Podskocz, a potem wciśnij przycisk krzyżyk, będąc w powietrzu.
No tak, jeszcze jeden z moich licznych talentów.
Gdybyś chciał spojrzeć na sprawy pod innym kątem, możesz obracać kamerą za pomocą prawego drążka.
No takie tam oczywistości. No widzę helikopter, naprawdę. Już mogę? Dziękuję.
Świetnie, w ten sposób mogę wyjrzeć zza rogu.
Wciśnij przycisk kółko w trakcie skoku, by użyć przedmiotów świecących na niebie. Unikaj helikopterów, Sly. Jeśli cię teraz zobaczą, już po nas.
Dam sobie radę.
No i to jest właśnie, no naprawdę, ciągle są te cutscenki. Jest i Marej.
Bentley, czy plan zakładał, że Marej będzie jechał na dachu?
Jasne, że nie. Marej miał wejść tylnym wejściem. Czemu pytasz?
Z ciekawości. Wygląda na to, że Marej jest na miejscu.
Trzymaj się kabli, Sly. Powrót do poziomu ulicy byłby zbyt ryzykowny.
Wow!
No to chyba nie wszystko poszło zgodnie z planem. Ale spoko. Aha.
Ochrona staje się uciążliwa. Trzymaj się z dala od strażników i świateł. Nie biegaj obok strażników, bo usłyszą twoje kroki.
Będę niczym duch, obiecuję. Dobrze jest wrócić do zawodu.
Ochrona tej nocy jest wyjątkowo liczna.
Okej, było bardzo blisko.
Dobra, czy już zdążę? Zdążyłem.
Sly, wygląda na to, że maszt prowadzi prosto na dach.
Widzisz, mówiłem, że to bułka z masłem. Co do...
Chyba nie tak to się miało potoczyć.
Ech, chyba wyszedłem z wprawy.
Może to ta twoja amnezja, której tak naprawdę nie miałeś, a może tak naprawdę ją miałeś.
Mówiłeś coś, Sly?
Nie, wszystko gra, Bentley.
Okej, będziesz musiał znaleźć inną drogę do celu. Przejdź po gzymsie w stronę głównego wejścia do muzeum. Postaraj się unikać reflektora.
Dam sobie radę.
Damy radę. Dokładnie. Czy teraz gra da mi...
Te zabezpieczenia to coś niesłychanego.
Mhm.
Oby ten skok się opłacił.
Au. Chyba nie o to chodziło. Dobra, teraz może troszeczkę ostrożniej grajmy. Czy gra da mi w końcu chwilę, żeby coś powiedzieć? Mam taką nadzieję. No chyba raczej jednak nie, więc... Czy ja tam słyszę Bentleya? Nie wiem właściwie, ale ktoś z tyłu tam gadał. A my chyba jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy albo i au, reflektory.
Teraz ostrożnie. Świetlik, którego szukamy, jest... Idź powoli, aż gdy będziesz w pobliżu, wciśnij przycisk kółko, by go okraść. Możliwe, że ukradnie...
Klucz do muzealnego świetlika. To jest właśnie...
Aby wykonać cios zaskoczenia, zakradnij się za przeciwnika i wciśnij trójkąt.
No wiem.
Świetnie, Sly. Teraz otwórz świetlik za pomocą tego klucza.
Trochę szybko to się wszystko dzieje. Znaczy przynajmniej dlatego, że znam ten początek tej gry, ale mamy nasz samurajski miecz.
Dobra, Bentley, jestem. Daj znać, gdy wyłączysz alarm.
Cierpliwości, Sly. Nie możesz poganiać geniusza. To będzie arcydzieło hakerstwa.
Bentley, mózg drużyny.
Ale numer! Ostatni raz byłem tu jako młody chłopak.
No to teraz poznajemy drugiego z
Moje bomby od razu rozwalą tę kratę. Mogę je podkładać za pomocą... Cóż, bombowo!
naszych trzech bohaterów gry.
<laughs> Ktoś mówił, że żółwie są wolne?
No są, tylko że ty masz odrzutowy fotel, jakbyś nie zauważył. Wysadzaj tą bramę.
Niezły dystans. Lepiej skorzystam z silników odrzutowych. Jeśli Dzięki ci, technologia!
No i silniki to właśnie druga z naszych trzech umiejętności.
No świetnie, zablokowana platforma. Muszę rzucić bombę, by dostać się dalej. Jeśli przytrzymam przycisk L1, pojawi się odległościomierz. Prosto w cel. A fe, jeśli wpadnę w ten ściek, będę musiał kupić nową skorupę.
Ach, trzeba było założyć gumowe rękawice. Według planu pomieszczenie kontrolne znajduje się pode mną. I voilà! Skrót w mgnieniu oka.
A to co to? Nie wiedziałem o tych rękach, które ma Bentley. Bentley. Nie wiem, jakieś macki, łapki.
Uff, niewiele zabrakło.
Jak tam zabezpieczenia, Bentley?
Świetnie, doskonale. Jeszcze tylko chwilka.
Okej, te laserki sobie raczej bez problemu przelecimy naszym jetpackiem.
Następnym razem to Sly dostanie przydział do kanałów.
Dzień dobry. Trzymajcie. O, zabiło dwóch naraz, całkiem nieźle.
A teraz czas na hakerski atak Bentleya.
Bentrix, Bentley Rix, czy coś.
Witaj, staruszku. Musimy dotrzeć do głównej bramy dokującej, nim kod zabezpieczeń wyrzuci nas z systemu. Lewy drążek steruje statkiem. Prawy drążek steruje działem bitowym. Działo bitowe wywali dziurę w zaporze systemu. Działo bitowe sprawne. Kluczem do krakowania jest ruch i strzelanie.
Gdy za pierwszym razem grałem tutaj i właśnie to hakowanie jest tak mega miodne, tak mega oldschoolowe i epickie, wow, naprawdę.
Bingo! Ten klucz powinien pasować do blokady.
No, kluczyk pięknie pasuje, chodźmy dalej.
Oj, wzmocniona zapora jest zbyt silna dla działa. Jeśli użyję slotu ulepszenia, mogę uruchomić kod pancerny. Pora dać z grubej rury. Gigabomby rozwalą te zapory.
No, bez problemu rozwalamy.
Drony strażnicze. Mogę albo wykonać unik, albo je wysmażyć.
Albo mieć kompletnie wywalone na nie. Polecam naprawdę bardzo taką opcję.
Blokada wymaga klucza danych.
Klucz danych mamy tutaj. Naprawdę, te levele są tak cudne.
Właśnie tego mi trzeba.
No tego ci trzeba, koniec. Hakowanie ukończone.
Nie ma co płakać nad złamanym kodem. Dobra, Murray, twoja kolej.
Murray jest zawsze czujny, Bentley.
Murray Mięśniak, czyli nasz trzeci bohater, hipopotam, który lubi wyścigi i te sprawy.
Dobra, Murray, musisz wrócić do formy. Może dla rozgrzewki wykonasz parę prostych ataków. Wciśnij przycisk kwadrat, by uderzyć pięścią.
O tak! Wracają mi stare, dobre odruchy.
Przytrzymaj przycisk trójkąt, by zebrać siły, a następnie wykonaj potężny potrójny atak.
Tak! Różowe tornado powali każdego!
By wykonać gromowy skok będąc w powietrzu, wciśnij Przycisk trójkąt.
No, zaraz trzeba będzie go użyć.
O, chromowy skok! Tęskniłem! Moje kłykcie dopiero się rozgrzewają.
Dobra, ruszaj do strefy przeładunkowej. Musisz załatwić wszystkich strażników, zanim otworzę bramę.
Lepiej wezwijcie wsparcie. O!
Czy ja zaraz tu zginę? Serio? Dzień dobry koledzy, czy chcecie gromowy coś tam skok?
A? Skąd się tu wziąłeś, konusie?
No to jest troszeczkę nieciekawie.
Nie macie ze mną szans.
Nawalaj kółko. No jak na razie to troszkę mają z tą szansę, ale...
Lepiej wezwijcie wsparcie.
Nie wiem co to było, ale ich rozwaliliśmy.
To było super!
Wszystko w porządku, Marej?
Teraz tak!
Nie zapomnij, że umiesz rzucać. Wciśnij przycisk kółko, by zbliżyć się do przedmiotu i podnieść. Następnie wciśnij przycisk kwadrat, by nim rzucić. Jeśli zamiast tego wciśniesz przycisk trójkąt, ciśniesz nim o ziemię.
W taki oto sposób.
Dobra, Sly, zabezpieczenia wyłączone. Droga wolna.
Świetnie. Wchodzę.
Jest i nasz mieczyk. Mieczyk, jasne, że go bierzemy. Raczej katana.
Co do...
Nie sądziłeś chyba, że ujdzie ci to na sucho, co, Kitek?
Karmelita, dziewczyna, a raczej była dziewczyna Slya.
Hej, Karmelita! A to ci spotkanie.
Sly Cooper, jesteś podłym, kłamliwym złodziejem. Zamknę cię raz na zawsze.
Zastanowię się nad tym. Zadzwonię.
Cooper!
Dobry wieczór, mówi Sly Cooper. Chciałbym zamówić taksówkę.
Śmieszne, Sly. Przestań się wygłupiać i złaź na dół. Czekamy na ciebie w wozie.
Au revoir. Spływajmy!
Zapiąć pasy, wiara!
Dobra, pora stąd uciekać.
Zupełnie jak podczas autorodeo.
Mam tutaj dozwolony troszkę niewielką ilość ruchów.
Uważaj! Au! Chyba zarysowałem skorupę. Uwaga na drzewa!
Mogę tylko troszkę w lewo i w prawo ruszać i właściwie nie ma to żadnego
Dokąd ty jedziesz?
Chcę się rozpędzić przed skokiem!
celu.
Linie lotnicze Marea! Dziękujemy za wspólny lot!
Niezłe lądowanie. Nie chcę narzekać, ale jesteśmy w pułapce.
Ale macie machinę czasu.
Spokojna głowa! Umieść sztylet w machinie czasu.
To jest sztylet?
Świetnie. Rozkład izotopów skalibrowany. Reguluję proces syntezy. Dawaj gazu, gdy będziesz gotów.
No, okej.
Jasne, druhu!
Pod żadnym pozorem nie zwalniaj!
Nigdy tego nie robię!
Sly Cooper, złodzieje w czasie.
A co mogę powiedzieć o Karmelicie? Jak widzicie, nasz związek jest <laughs> skomplikowany. A teraz jeszcze udało mi się uczynić go niebezpiecznym. Nie spodziewałem się, że do nas dołączy. Była bardzo zajęta ostatnim śledztwem, więc nie sądziłem, że będzie mnie obserwować. Wręcz na to liczyłem. Nie powinienem jednak lekceważyć inspektor Karmelity Fox. Choć lubiła dobrą zabawę, podchodziła do pracy bardzo poważnie, a teraz czekało mnie mnóstwo wyjaśnień. Tyle, że akcja ruszyła i nie było już odwrotu. Wiedziałem, że aby znów pogodzić się z Karmelitą, potrzebny będzie co najmniej wehikuł czasu. Przed wyruszeniem skontaktowaliśmy się z Dimitrim, miłośnikiem disco i nurkowania głębinowego. Kazaliśmy mu pilnować kradziejusa Szopusa. Byłoby niebezpiecznie zabrać go ze sobą. Był to niezastąpiony i jedyny przewodnik, jakiego mieliśmy. Bentley opracował komunikator, za pomocą którego mogliśmy kontaktować się z Dimitrim, niezależnie od tego, gdzie i kiedy byliśmy. Był to układ idealny. Byliśmy na bieżąco w kwestii zmian, jakie zaszły w książce, nie narażając się na jego uwagi odnośnie naszych ubrań. Wszystko działo się tak szybko, że kilka ostatnich dni dosłownie mignęło mi przed oczami. Gdy mknęliśmy przez otchłań czasu, zrozumiałem, że szykuje się bardzo długa podróż. Musieliśmy znaleźć Ryoichiego Coopera, mistrza ninja i kuchmistrza. Wedle historii klanu Cooper, to właśnie Ryoichi Cooper wynalazł sushi. Stworzywszy to pyszne danie, otworzył restaurację sushi, która nie dość, że przynosiła zysk, to zapewniała doskonałą przykrywkę dla działalności ninja.
Kiedy dotarliśmy do Japonii, wiedzieliśmy, że coś jest nie w porządku. Miejsce, które powinno być spokojną wioseczką, przypominało raczej gęsto patrolowaną bazę wojskową. Znaleźliśmy restaurację Ryoichiego, ale okazało się, że została zamknięta, a drzwi pilnuje straż. Co gorsza, Bentley odkrył, że Ryoichi został wtrącony do nowego, ciężkiego więzienia pod pretekstem podania szogunowi zepsutego sushi. To wszystko wyglądało na twardy orzech do zgryzienia. Chcieliśmy dowiedzieć się, co naprawdę się stało, a w tym celu przede wszystkim musieliśmy wyciągnąć Ryoichiego z paki.
Rozdział pierwszy. Jak zostać Japończykiem. Tak więc tutaj zakończymy sobie pierwszy odcinek. Tak, ukończyliśmy sobie w dzisiejszym odcinku calusieńki prolog i trafiliśmy do Japonii, gdzie musimy teraz odnaleźć Ryoichiego Coopera. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu oceny, łapki w górę, jeśli wam się podobało, łapki w dół, jeśli nie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Sly Cooper, Złodzieje w czasie. Do zobaczenia i cześć.